Audiobuki bajek. Królowa śniegu. Dawno temu diabeł wymyślił okropne czarodziejskie lustro. Wszystko, co się w nim odbijało, dawało fałszywy obraz. Stawało się brzydkie, koślawe i nieprawdziwe. Czart śmiał się, kiedy widział zdumione i przerażone miny ludzi, którzy oglądali odbite w lustrze własne twarze. Były wykrzywione w okropnych grymasach. Któregoś dnia diabeł postanowił sprawdzić, czy uda mu się zniekształcić obraz nieba. Wezwał pomocników i razem wznieśli się z ogromnym zwierciadłem ku niebu. Im wyżej lecieli, tym ostrzej słońce padało na lustro. W pewnej chwili zwierciadło pękło i roztrzaskało się na miliardy kawałków. Każdy odłamek był ostry jak szpilka i maleńki jak pyłek. Jeśli wpadł komuś do oka, powodował, że ów nieszczęśnik zaczynał widzieć tylko to, co złe na świecie, a jeśli okruch wpadł do serca, stawało się ono zimne jak lód i nieczułe. Jeden z takich odłamków wpadł kiedyś do oka małego chłopca. Malec od razu zobaczył zło i brzydotę świata. A kiedy drugi okruch utkwił mu w sercu, chłopczyk zrobił się obojętny i niedobry. Chłopiec miał na imię Kaj. Jego nagła przemiana przeraziła bliską przyjaciółkę, miłą dziewczynkę o imieniu Gerda. Do tej pory dzieci spędzały ze sobą każdą wolną chwilę, a tu nagle okazało się, że Kaj wcale nie ma ochoty na towarzystwo Gerdy. Pewnego zimowego wieczoru, kiedy Kaj bawił się z innymi chłopcami na śniegu, do grupy wesołych saneczkarzy podjechały wielkie srebrne sanie zaprzężone w białe renifery. Siedziała w nich piękna kobieta. Miała na sobie płaszcz z futra niedźwiedzi polarnych, dłonie chowała w białych rękawicach z najdelikatniejszej skórki i haftowanych srebrną nicią, a na głowie lśnił przepiękny diadem. Jeśli ktoś przyjrzał mu się z bliska, zauważył, że zrobiono go z maleńkich, błyszczących gwiazdek śniegowych i połyskujących jak klejnoty sopelków lodu. Dama zatrzymała się na chwilę tuż przy chłopcach i wodziła zimnym wzrokiem po każdej dziecięcej buzi. Jej spojrzenie było tak przenikliwe, że każdy, na kogo spojrzała, odczuwał nieprzyjemny chłód i dreszcz. Kobieta uśmiechnęła się lekko do Kaja, a on zaczepił swe saneczki do puz wielkich sań i wtedy wspaniały zaprzęg ruszył.
Och, jaka to była cudowna sanna! Wielkie sanie mknęły coraz szybciej, a Kaj cieszył się z nieoczekiwanego kuliku. Jednak, kiedy minęli miasto, a sanie zaczęły unosić się w powietrzu, chłopiec się wystraszył i chciał odczepić swoje saneczki. Niestety, sznurek jakby wrósł w płozy wielkich sań. Jechali już bardzo długo. Dawno minęli ostatnią wioskę. Teraz sanie mknęły przez bezkresne śnieżne pustkowie. Wreszcie dotarli do ogromnego pałacu, w którym komnaty były wielkie jak boiska do gry w piłkę. Ściany i podłogi oraz sufity tego dziwnego domostwa były ze śniegu i lodu. Kolumny zrobiono z olbrzymich rzeźbionych sopli, a posadzki lśniły niczym zamarznięte jezioro. Witaj w moim pałacu, powiedziała kobieta do Kaja i pocałowała go w czoło. Jestem królową śniegu. Zostaniesz ze mną. Zobaczysz, spodoba ci się w moim królestwie. Pocałunek królowej śniegu zamienił serce Kaja w bryłę lodu. Chłopiec zapomniał o swoim świecie, o rodzinie i o Gerdzie. Nie czuł też chłodu panującego wokół. Myślał tylko o poważnych sprawach i o tym, jak niezwykła jest królowa śniegu. Często wyjeżdżam, bywa, że na długo. Żeby ci się nie nudziło, przygotowałam dla ciebie bardzo zajmującą zabawę. Oto lodowe klocki. Możesz z nich układać co tylko zechcesz. Jeśli zaś uda ci się ułożyć z nich słowo wieczność, wówczas będziesz wolny. Od tej pory Kaj całymi dniami bawił się lodową układanką, ale choć bardzo się starał, jakoś nie udawało mu się ułożyć słowa, które miało dać mu wolność. Tymczasem rodzina Kaja poszukiwała chłopca. Jego koledzy opowiedzieli, że został porwany przez panią, która przyjechała wielkimi saniami. Ojej! To była królowa śniegu! Pewnie wywiozła mojego Kaja na śnieżne pustkowie, wykrzyknęła zmartwiona Gerda, której przypomniała się niedawno zasłyszana historia o śnieżnej władczyni opowiadana przez babcię Kaja. Dziewczynka tak tęskniła za swoim małym przyjacielem, że któregoś dnia wyruszyła na jego poszukiwanie. Najpierw podeszła do rzeki. Rzeko, powiedz mi proszę, czy widziałaś małego Kaja? Podaruję ci moje nowe buciki, jeśli tylko wskażesz, gdzie mam go szukać, wołała.
A potem zdjęła śliczne czerwone trzewiki i rzuciła je w toń. Jednak rzeka oddała Gerdzie butki. Nie widziałam twojego przyjaciela, ale może widziała go sroczka z lasu, ona wszystko wie. Zaszumiała rzeka, a Gerda czym prędzej pobiegła do sroczki. Ptak wysłuchał opowieści dziewczynki i rzekł. Moja narzeczona, która mieszkała w pałacu, opowiedziała mi, że jej pani księżniczka ma małego przyjaciela. Może to twój Kaj? I sroka zaprowadziła Gerdę do pałacu. Jednak mały książę, choć bardzo podobny do Kaja, nie był tym, którego szukała Gerda. Księżniczka tak bardzo się przejęła historią dziewczynki, iż kazała przygotować dla Gerdy wspaniałą karocę ze złota, dała jej mnóstwo pieniędzy i cudowny ciepły strój. Jeżeli Kaja porwała królowa śniegu, to musisz daleko wędrować, by uwolnić swojego przyjaciela. Powinnaś też być ciepło ubrana, bo w lodowatym królestwie będzie pewnie straszliwie zimno, powiedziała księżniczka. Gerda, wzruszona jej dobrocią i hojnością, serdecznie podziękowała za pomoc i pojechała dalej. Jednak złota kareta przyciągała nie tylko zaciekawionych spojrzenia. Kiedy Gerda przyjeżdżała przez ciemny las, naraz otoczyła ją zgraja zbójców. Zabrali dziewczynce karocę i pieniądze, a córka bandyty postanowiła, że Gerda zostanie jej przyjaciółką. Do tej pory moim jedynym towarzyszem zabaw był ostry nóż. Teraz będę miała prawdziwą koleżankę, jak inne dziewczynki, powiedziała i nie pozwoliła Gerdzie zrobić krzywdy. Zniewolona dziewczynka bardzo się bała zbójców i niezbyt odpowiadała jej towarzystwo rozbrykanej i niegrzecznej małej rozbójniczki. Ale cóż miała zrobić? Mieszkała więc w lesie i naraz z całą bandą wędrowała od jednego boru do następnego. Któregoś dnia Gerda opowiedziała rozbójniczce o Kaju, porwaniu i o swoich poszukiwaniach. Córka bandyty tak się przejęła losem chłopca, że pozwoliła Gerdzie pojechać na poszukiwania Kaja. Podarowała jej nawet swojego ukochanego renifera. On będzie wiedział, gdzie cię zawieźć. Pochodzi z kraju, który leży niedaleko Śnieżnego Królestwa i wie, gdzie Królowa Śniegu ma pałac, powiedziała rozbójniczka do Gerdy i nakazała reniferowi, by biegł najszybciej jak umie. Ren pędził, ile sił w kopytach. Za kilka dni dotarli do krainy, w której niebo nie było niebieskie, ale przepięknie się mieniło jak żywa tęcza albo olbrzymie fajerwerki.
To zorza polarna, wyjaśnił Ren. Pojawia się tylko tam, gdzie panuje śnieg, mróz i lód. Niedługo dotrzemy do pałacu Królowej Śniegu. I rzeczywiście tak się stało. Renifer pożegnał Gerdę. Dziewczynka, pomimo tego, że czuła coraz dotkliwszy ziąb, dzielnie wkroczyła do lodowego pałacu. Kaj, gdzie jesteś? Kaj, przyszłam po ciebie. To ja, Gerda! Wołała, przechodząc przez kolejne ogromne komnaty, a jej głos odbijał się wielokrotnym echem. Niestety, Kaja nigdzie nie było. Kiedy przemarznięta do szpiku kości Gerda już myślała, że nigdy nie odnajdzie swojego małego przyjaciela, nagle zobaczyła go pochylonego nad lśniącym bielusieńkim stołem. Kaj wciąż układał lodowe klocki i nadal nie umiał ułożyć magicznego słowa wieczność. Kiedy Gerda podeszła do chłopca, on popatrzył na nią obojętnym, szklanym wzrokiem. Nie przeszkadzaj mi, jestem bardzo zajęty. Muszę ułożyć pewne ważne słowo, powiedział do Gerdy i wrócił do swojej układanki. Jednak dziewczynka tak się ucieszyła ze spotkania, że podbiegła do zimnego i sztywnego Kaja, mocno go ucisnęła i z radości aż się rozpłakała. I nagle stał się cud nad cudy. Oto jedna gorąca łza Gerdy spadła w okolice zlodowaciałego serca Kaja i momentalnie rozpuściła tkwiący tam odłamek lustra. Kiedy Kaj poczuł, że jego serce ożyło, przypomniał sobie o swoim świecie i o bliskich, których kochał. Popatrzył na Gerdę i żal mu się zrobiło zziębniętej przyjaciółki. Wzruszył się jej widokiem tak bardzo, że sam zapłakał. A wtedy z jego oka wypadł okruch, który zniekształcał mu obraz świata. Gerdo, tak bardzo za tobą tęskniłem, zawołał chłopiec i przytulił się do dziewczynki, pomagając jej rozprostować zziębnięte dłonie. Nagle lodowe klocki ożyły i same ułożyły się w słowo wieczność. Kaj zrozumiał, że jest wolny. Dzieci złapały się za ręce i pędem wybiegły z przerażająco zimnego pałacu. Biegły tak szybko, że nawet śnieżne bałwany i lodowi rycerze, którzy próbowali je zatrzymać, zostawali daleko w tyle. Wtem zauważyły, że mknie ku nim renifer, ten sam, który przywiózł Gerdę do krainy Królowej Śniegu. Zwierz zabrał dwójkę małych przyjaciół na grzbiet i popędził z nimi co tchu w kierunku ich domów. Kiedy Kaj i Gerda wrócili do swoich rodzin, wielkiej radości nie było końca. Opowieściom również. Najdziwniejsze było jednak tylko to, że zauważyli, że gdy się rozstali, byli dziećmi, a teraz są już dorośli.
Ale jak dawniej, teraz znowu spędzali ze sobą każdą wolną chwilę i byli z tego powodu bardzo szczęśliwi.